Zakończył się pierwszy etap prac na miejskim odcinku ulicy Jedności Narodowej. Prace zostały wykonane z wyprzedzeniem i chwilowo spowolniły, ale już 13 listopada wykonawca wraca na plac budowy i rozpocznie pracę przy drugim etapie inwestycji. W związku z tym zostanie wprowadzona tymczasowa organizacja ruchu.
Od 13 listopada rozpoczną się prace na tym odcinku Jedności Narodowej od ulicy Sobieskiego do ulicy Wiosennej. I tutaj jest kilka ważnych kwestii. Przede wszystkim zachowany zostanie wjazd z ulicy Wiosennej w ulicę Arciszewskiego. Tam będzie wykonana droga tymczasowa, częściowa po istniejącym tam ciągu pieszym. Natomiast nie będzie wjazdu pomiędzy ulicą Arciszewskiego a Klonową. To będzie zamknięte dla ruchu. Objazd zamkniętego odcinka będzie możliwy ulicami Sobieskiego, Bałtycką oraz Wierzbową i Wiosenną. Na czas prac ulica Wiosenna będzie ulicą dwukierunkową, a dojazd do ulicy Arciszewskiego zaprojektowano przez ulicę Sobieskiego oraz Wiosenną.
Prace na ulicy Jedności Narodowej na miejskim odcinku są już w połowie wykonane. Od ulicy Wylotowej do skrzyżowania z ulicą Sobieskiego i Klonową została już wylana nawierzchnia asfaltowa i ułożony chodnik. Cała inwestycja ma potrwać do końca kwietnia przyszłego roku.
Chociaż wykonawca cały czas sygnalizuje, że może przy dobrych warunkach pogodowych uda się zakończyć tą inwestycję wcześniej. Przypomnę, sama inwestycja to jest nowa nawierzchnia, nowa kanalizacja deszczowa, nowe chodniki, do tego nowe oświetlenie. Całość to 6,1 miliona złotych, z czego dofinansowanie zewnętrzne to 50% tej kwoty.
Równolegle trwają również prace na powiatowym odcinku Jedności Narodowej.